Do Fundacji Normalne Miasto Fenomen zgłosił się Bartek Zimny, architekt, z propozycją współpracy przy projekcie woonerf. Na potrzeby łódzkie, polskie nazwaliśmy to podwórzec miejski. W wyniku jakiejś współpracy powstała strona internetowa woonerf dla Łodzi Info. W pierwszym tygodniu jej działania zgłosili się do nas architekci z ulicy Piramowicza i powiedzieli: tak, my chcemy coś takiego spróbować u nas na ulicy przeprowadzić.
Spotkaliśmy się z mieszkańcami przy ulicy Piramowicza. Spotkanie było bardzo konstruktywne. Została przedstawiona mieszkańcom koncepcja przebudowy ulicy, która uzyskała ich aprobatę. Przedstawiliśmy sposób, w jaki można dokonać remontu. Przedstawiliśmy też makietę, na której widać, jak ulica miałaby wyglądać.
Spotkaliśmy się z fantastycznym odzewem. Mieszkańcy sami pytali nas, jak tylko mogą pomóc. Są chętni. Jedyny problem, jaki mieszkańcy widzą, to parkowanie pod oknem.
Przyszło około 40 osób, co jest bardzo dużą liczbą i zainteresowanie było też duże. Pytania były bardzo konkretne, bardzo precyzyjne i faktycznie było widać troskę w mieszkańcach o ich wspólną ulicę.
Odbyło się dzisiaj kolejne spotkanie w sprawie strefy woonerf w Łodzi. Znowu mogliśmy liczyć na dużą frekwencję mieszkańców, przychylność oraz pełne tak na całego poparcia naszego projektu. Na warsztaty w Przechowalni a propos drugiej strefy woonerf na 6 sierpnia zjawiło się około 24 osób.
Razem z Bartkiem Zimnym byliśmy w zarządzie dróg i transportu i o dziwo również bardzo entuzjastycznie podszedł do tego pomysłu. Powiedział, że jeżeli tylko i wyłącznie mieszkańcy się zgodzą na taką przebudowę, to oni są skłonni znaleźć finansowanie na przebudowanie tych 200 metrów ulicy i być może już niedługo będziemy się cieszyć pierwszym woonerfem w Łodzi.